Pal. Nagram tu jedną rzecz.
Pole tekstowe czat. Wilkurek sześćset sześćdziesiąt sześć mówi czekaj, pole tekstowe czat.
Nie. To może być ostateczny odcinek. Właśnie też tak chciałem już skończyć tą serię, tak szczerze powiedziawszy, tą survivalową.
Konstruowanie.
Ja mam to w planach. W stanie tego live'ować.
Konstruowanie. Konstruowanie. Wilkurek sześćset sześćdziesiąt sześć mówi i zaczniemy nową razem.
Dobrze. Nie wiem czy... Dobra. Nowy survival.
Wilkurek sześćset sześćdziesiąt sześć mówi robisz live.
Bez cheatów, bez wszystkiego. Bez żadnych komend, bez tepania się.
Serwer, limit czasu bezczynności gracza wynosi teraz dziesięć minut.
To będzie horror, ale tak zróbmy.
Wilkurek, pole tekstowe czat.
Dobra, to podpalaj. Więc mam nadzieję, że wam się ta seria nawet spodobała. Taka live'owa.
Wilkurek sześćset sześćdziesiąt sześć mówi jest już. Wilkur, pole tekstowe czat.
Podpalaj to. Idealnie, że noc.
Pole tekstowe czat.
Lecisz. Dobra, na razie już starczy. Dobra, chodź, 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 chodź teraz, chodź teraz. Na F pięć naciśnij. Wiesz, żeby patrzeć na mnie, ale żeby wszystko wiedzieć, co jest z tyłu.
Wilkurek sześćset sześćdziesiąt sześć mówi, pole tekstowe czat.
I płonie biedaczek.
Wilkurek sześćset sześćdziesiąt sześć, pole tekstowe czat.
Płonie.
Wilkurek sześćset sześćdziesiąt sześć mówi spalamy wszystko w ławie.
Czemu w ławie?
Konstruowanie.
Znaczy, czemu w lawie? Lepiej chyba z tym flintem.
Konstruowanie.
To, że nie gramy, to tak, ja bym chętnie wszystko spalił, tylko że... Czemu w lawie? W sensie ładniej będzie tym krzesiwem.
Skrzynia.
Wtedy to będzie nie zalane to wszystko, bo tak będzie wszystko zalane i nie będzie nic widzieć.
Przecinarka. Skrzynia. Wilkurek, konstruowanie.
Dobra. Ja też sobie robię krzesiwo numer dwa, mamy krzesiwo. I niech zacznie. No wskocz tutaj! Niech zacznie się od mostu. Ale on ładnie teraz płonie. I lecimy teraz tak o. Potem ten dom. Nasza winda wodna. Okej. Teraz try to run away from e, firing, nie wiem, palący się budynek, nie wiem.
Wszystko się pali.
Wilkurek sześćset sześćdziesiąt sześć, teleportowano byt Wilkurek sześćset sześćdziesiąt sześć do bytu Michas.
Po prostu wszystko się pali. O, jak zobaczcie, jak płoną nasze świnki. Słyszę, o właśnie, słyszałem u, ostatni umierający pik. One...
Nie, gracz Micha, nie żyjesz.
Aha, okej, to bolało.
Wilkurek, pole tekstowe czat. Pole tekstowe czat. Pole tekst, pole tekstowe czat.
Kośnik T P Mixi wilkurek.
Teleportowano byt Michas do bytu Wilkurek sześćset sześćdziesiąt sześć.
No, a potem będzie można skoczyć do lawy. Mój jedyny koń schował się w wodzie. Jej, mamy mięsko.
Konstruowanie.
Dam sobie pieczone. One uciekają. A nie, one nie uciekają, bo one nie wiedzą, co się dzieje. Bez jaj. One tutaj nie mają drewna. W sumie zwierzęta to przetrwają.
Wilkurek sześćset sześćdziesiąt sześć mówi, ale przed tym jeszcze ogarniemy, jak to wygląda teraz.
No. Ile koni się tu zjechało. Lama. Do ognia. Dinnerbone. Koniku, nie top się. Dobra, jesteś konikiem. Co plujesz na mnie? Co plujesz na mnie?
Wilkurek sześćset sześćdziesiąt sześć mówi, mój koń już zginął.
Mój jeszcze żyje. To trzeba go podpalić.
Dinnerbone.
Spłonę razem z nim.
Wilkurek sześćset sześćdziesiąt sześć mówi ee.
Konie! Czy E? Co E?
Wilkurek sześćset sześćdziesiąt sześć mówi, czemu twój koń biegnie u mnie do góry nogami.
E, widzisz, e, uznałem, że fajnie będzie tu zbugować tak na koniec.
Wilkurek sześćset sześćdziesiąt sześć mówi W D F X D D D D D D D D.
I tak pomyślałem sobie, że zbuguję troszkę.
Wilkurek sześćset sześćdziesiąt sześć mówi czekaj.
Będę czekać.
Wilkurek sześćset sześćdziesiąt sześć mówi zdjęcie zrobię stucha.
Dobra, już idę, czekaj. Patrzaj na to. To jest mój koń.
Wilkurek sześćset sześćdziesiąt sześć mówi czekaj.
Ja i mój J J u boku U D. Nie. E, ja i mój J J jeździ pod mnie. Który jest pode mnie.
Dinnerbone.
Ciekawe, jak ten dom wygląda. Hmm. Interesujące.
Gracz Wilkurek sześćset sześćdziesiąt sześć został zastrzelony przez szkielet.
<laughs> No bo...
Wilkurek sześćset sześćdziesiąt sześć, teleportowano byt Wilkurek sześćset sześćdziesiąt sześć do bytu Michas.
Kogo?
Wilkurek sześćset sześćdziesiąt sześć mówi zabiłeś go.
Konia nie. Jeszcze nie.
Pole tekstowe czat. Przycisk wstań z łóżka. Przycisk wstań z łóżka.
Nie było cię poznać. Koniku. Ja chciałem cię strzelić, a nie na ciebie usiąść. Kurde, trzyma się.
Dinnerbone. Skrzynia. Wilkurek sześćset sześćdziesiąt sześć mówi emotikon szeroki uśmiech, potem ci wyślę te zdjęcia.
Ok. No i co, tak to się skończyło. To... Ja resetuję save'a i za chwilkę...
Wilkurek sześćset sześćdziesiąt sześć mówi a teraz jedno z najważniejszych.
No... Lecimy do tych... O, cały spłonął, a nie, zostały dwa drewna. Dwa drewna się ostały, ale śmieszne. Pamiątki. Kurde. Czekaj.
Pole tekstowe czat, gamerule. Zasada gry Random Tick Speed, pole tekstowe czat, gam, zasada gry Random Tick Speed jest teraz, zasada gry Random Tick Speed jest teraz ustawiona na pięć.
Czekaj, urosło. A teraz jeden.
Pole tekstowe czat.
Ja się ogólnie to co jest za dużo, pewnie nie spłonie. O, chodź kliperze, chodź kliperze, wysadzisz nam to.
Skrzynia. Wilkurek sześćset sześćdziesiąt sześć mówi żegnaj koniku. Konstruowanie.
Dobra.
Pole tekstowe czat. Pole tekstowe czat, pole te, pole tekstowe czat, g, pol, dodano sześćdziesiąt cztery razy, T N T, pole, zmieniono tryb gry na tryb kreatywny.
Lecimy na ostro.
Skrzynia. Wilkurek sześćset sześćdziesiąt sześć mówi ile tych zombie.
Nie mam pojęcia, ale pewnie dużo.
Konstruowanie.
O, masz zapalniczkę.
Proszę okno, ładne. No, więc tak to wygląda. Więc tak to wygląda.
Wilkurek sześćset sześćdziesiąt sześć. Zmieniono tryb gry na tryb kreatywny. Konstruowanie. Wilkurek sześćset sześćdziesiąt sześć mówi, a to krzesło będzie czuwało nad na skrzynia.
Tamto, tamto, na samej górze. Dokładnie. Eee, ja to chciałem wybudować z tej strony, ale to śmiesznie. A tak, te krzesło zostanie na zawsze. One będzie tutaj tak, tak na zawsze, Jezu. A tak ładnie się wpasowuje tutaj, wydaje mi się. Tak ładnie pasuje do tej, wiesz, apokalipsy.
Serwer, limit czasu bezczynności gracza wynosi teraz, zagrnij.
T P mi
Teleportowano byt Michas do bytu Wilkurek sześćset sześćdziesiąt sześć.
A no, tutaj też. Przez jedną sekundę myślałem, że może dotrze do krzesła, ale krzesło żyje. Nieśmiertelne. Jestem nieśmiertelny. A ciebie to ja zabiję, golemie, ty głupi.
Wi- konstruowanie.
Ciebie nie lubię. To się w realu? A u mnie nie, u mnie jest ładna pogoda. Jeśli na chmurki są. Dobra. Niedługo nawet survival.